Proszę Państwa, nie sposób mówić o wszystkich naszych projektach. Wybrałam trzy, dlatego aby zilustrować nasze dwa najważniejsze działania, którymi podporządkujemy wszystko. Te priorytety to otwartość i dostępność. Uważamy, że bez tych dwóch elementów realizowanie jakichkolwiek działań, jakichkolwiek inicjatyw nie ma sensu. Jeżeli projekt nie jest otwarty, nie będzie on również dostępny. Otwartość dla nas to przede wszystkim możliwość wykorzystania rezultatów, produktów w innych kontekstach, przetworzenia ich na potrzeby innych beneficjentów. Jeśli chodzi, jeśli chodzi zaś o dostępność, to staramy się wykorzystywać takie technologie, które są przyjazne dla osób ze specjalnymi potrzebami, ale także przez to przyjazne dla nas wszystkich. Możliwość powiększenia czcionki czy brak konieczności zakupu dodatkowego oprogramowania po to, aby móc skorzystać z naszych kursów czy materiałów, jest dla nas nadrzędne. Z tego powstaje wiele różnych ciekawych inicjatyw, jak chociażby Open A G H, które, które promuje ideę otwartości i udostępnia na otwartych licencjach zasoby edukacyjne z zakresu nauk inżynieryjnych. Krótko o trzech projektach. Pewnie Państwo zaraz się domyślą, dlaczego wybrałam akurat te. Pierwszy z nich to projekt P I R. Nie jest on co prawda realizowany z projektu, z, z priorytetu Leonardo da Vinci, ale idealnie wpisuje się w tegoroczne obchody związane z solidarnością między pokoleniami. Projekt skierowany jest dla operatorów sieci społecznościowych osób starszych. Takie sieci istnieją w całej Europie, także w Polsce. Bodaj najwięcej jest w Wielkiej Brytanii i Holandii. Skupiają one osoby po pięćdziesiątym roku życia, które, dla których Facebook niekoniecznie jest przyjaznym środowiskiem. My postanowiliśmy wykorzystać, wykorzystać ten potencjał do promocji uczenia się, wzajemnego uczenia się osób starszych w sieci. Naszym celem jest dostosowanie narzędzi tak, aby były narzędzi popularnych, o otwartym kodzie źródłowym, tak aby one były przyjazne, rzeczywiście dostępne i mogły być zintegrowane z platformami społecznościowymi używanymi przez różnych operatorów w całej Europie. To projekt P I R, rozpoczęliśmy go niedawno, ale proszę śledzić naszą stronę, tam na pewno różne ciekawe informacje na temat wzajemnego uczenia się osób starszych Państwo znajdą. Drugi projekt, tym razem już z programu Leonardo da Vinci, to projekt Muppet. Jest on projektem z dziedziny kształcenia zawodowego, ale takim dosyć pokrętnym, dlatego że tak naprawdę nie dotyczy żadnej dziedziny, żadnej, żadnej domeny kształcenia zawodowego. Jest on skierowany dla osób, które po prostu uczą się, pracując i chciałyby stworzyć swoje e-portfolia w sieci, a zatem pokazać swoje umiejętności, kompetencje w sposób cyfrowy. Rezultatem tego projektu jest otwarty kurs, który od października będzie dostępny dla wszystkich do pobrania z Open A G H. I wreszcie trzecia inicjatywa, która wprowadza naszą uczelnię coraz głębiej w świat kształcenia zawodowego na poziomie średnim. To projekt E W E T Ready. Jego rezultaty również będą dostępne na otwartych licencjach, także będziecie Państwo mogli z nich dowolnie skorzystać i wykorzystać je do swoich celów. Chcemy tutaj stworzyć kwestionariusz samooceny dla instytucji kształcenia zawodowego, dla szkół, centrów kształcenia praktycznego czy innych instytucji około, rynku okołozawodowego. Będzie to krótka ankieta, która pozwoli tym instytucjom, państwu ocenić swoją gotowość do e-learningu. Ocenić dla siebie, nie po to, żeby wywiesić taki transparent na, na swojej stronie, ale po to, aby zorientować się, czego nam brakuje, w których, które, jakie są nasze mocne strony, co jeszcze możemy zrobić, aby nasza oferta e-learningowa czy oferta wykorzystania technologii komunikacyjnych w kształceniu zawodowym była jeszcze pełniejsza, jeszcze lepiej odpowiadała potrzebom naszych uczniów. Tutaj strona internetowa, jeżeli Państwo macie ochotę, zapraszam serdecznie do odwiedzenia. Tyle, jeśli chodzi o nasze projekty. Pamiętajcie Państwo, wszystkie są otwarte, wszystkie są dostępne. Wystarczy z nich skorzystać i dostosować do własnych, na pewno bardzo specyficznych potrzeb. Dziękuję serdecznie za uwagę.